Witam Was, ukochani w woli Bożej, na wspólnym odmawianiu zegara Męki Pańskiej według Luizy Piccarrety. Jesteśmy w godzinie piątej. Jest to pierwsza godzina Jezusa w ogrodzie Getsemani. Córko, jesteś tutaj. Synu, jesteś tutaj. Czekałem na ciebie. I to był smutek, który dokuczał mi najbardziej. Całkowite opuszczenie przez wszystkich. I czekałem na ciebie, aby uczynić cię świadkiem opuszczenia przez wszystkich. Miłość jest dla mnie gwoździem, miłość jest dla mnie biczem, miłość jest dla mnie wszystkim. Córko, synu mój, wejdź w moje serce, aby rozpłynąć się w mojej miłości. O miłości bez granic. Czuję, że jestem niczym wobec takiego ogromu miłości. I aby tę miłość pojąć, w nią się schować, w niej chodzić, powinnam stać się miłością. O mój Jezu, ale ja nią nie jestem. Kochani, zapraszam wszystkich do naszej wspólnej modlitwy. Chciałam Wam przypomnieć, że za każde słowo odmówione w tej modlitwie Pan Jezus daje nam duszę, a więc warto. I zapraszam Was na błogosławieństwo na ten tydzień naszego kapłana, księdza Marcina Sobiech z polskiego Medjugorje. Fiat.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, pragniemy rozważać piątą godzinę męki naszego Pana Jezusa Chrystusa według Luizy Piccarrety. Pragniemy rozważać pierwszą godzinę konania Jezusa w Getsemani. Jezus do Getsemani zabiera swoich najbliższych uczniów. Zabiera tych uczniów, którzy byli z Nim na górze Tabor, którzy widzieli Jego bóstwo. A teraz Jezus pragnie pokazać im w ogrodzie oliwnym, na górze oliwnej, swoje cierpienie, swój ból. Pragnie pokazać swoje człowieczeństwo. I rzeczywiście Jezus w kolejnych 3 godzinach będzie pokazywał, jak bardzo cierpi, jak bardzo jest dotknięty odrzuceniem przez innych. Ale w tej godzinie, kiedy rozważamy tą pierwszą godzinę konania w Ogrójcu, Jezus mówi do Luizy, ale również mówi do każdego z nas, że jest to odwieczna miłość, którą chcąc mieć pierwszeństwo we wszystkim sprawia, że cierpię wszystko na raz, a w najbardziej skrytych miejscach każe mi cierpieć to, co prawca każe mi przecierpić stopniowo. Jezus mówi tu o wielkiej miłości, że cierpi z powodu miłości, że miłość jest powodem tego cierpienia do każdego z nas. Dlatego też rozważając tą pierwszą godzinę, bądźmy razem z Jezusem. Nie śpijmy, trwajmy na medytacji w przeciwieństwie do apostołów. I dziękujmy Jezusowi za wielką miłość, jaką ma do każdego z nas. Błogosławię Ci na trwanie i rozważanie tej godziny, pierwszej godziny konania w Ogrójcu, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Ave Maria.